Idąc na kajaki, musimy pamiętać, żeby zapiąć dobrze kamizelkę, pas krokowy musi być zapięty. Nakrycie głowy też jest podstawą. Jeżeli widzimy, że warunki atmosferyczne mogą ulec zmianie, starajmy się nie wypływać bądź wybrać jakąś krótszą trasę. Musimy pamiętać, żeby na spływie kajakowym nie pić alkoholu, pamiętać o filtrach przeciwsłonecznych. Jeżeli zaliczymy wywrotkę na kajaku, pamiętamy, żeby od razu wysunąć się z kajaka i udać się na powierzchnię wody, zostawiając kajak w wodzie. W razie sytuacji kryzysowej, jeżeli coś się stanie na wodzie, dzwonimy na numer 601 100 100, to jest numer ratunkowy nad wodą. Dzwoniąc na numer 601 100 100 do dyspozytora, dyspozytor zada nam pytanie, gdzie się znajdujemy. Musimy jak najlepiej sprecyzować swoje położenie za pomocą różnych aplikacji. Musimy patrzeć na punkty charakterystyczne, żeby w razie jakiegoś wypadku wiedzieć, jak pokierować służby ratownicze.